Dzień 85. Robienie napadów aż do premiery GTA 6. Podłoga, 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 podłoga. 823 napisał. Zrób zlecenie dane jako członek gangu Grove Street Families. Jeździ zielonym lowriderem w Wapicino, podskakując, kiedy tylko się da. Wyłącz autocelowanie, nie możesz wezwać wsparcia i ubierz się na zielono. Zacznijmy od tego, że muszę kupić Wapicino, bo tego pojazdu niestety nie posiadam w swojej kolekcji. Teraz zabieramy naszego jeszcze nie lowridera do Benego. I tutaj tak. Montuję ulepszenie, które kosztuje tylko i wyłącznie 185 tysięcy? Ale to niutkie jest. LOL. 185 tysięcy. Aha. Dobra, to ulepszamy. Hamulce bierzemy, zderzaki. Ale opcji dużo mam. Nie, dokładki nie biorę. Jakoś mi nie pasuje. Z tego też praktycznie nie będzie widać. I wolę bez tego zbiornika oczywiście. Silnik, blok silnika, tego nie widać, filtr także nie widać, ale widać ulepszenie. W osiągach. Wydech. Zgaduję, że jakieś większe właśnie będą wydatki, kiedy wejdziemy właśnie w te mechanizmy do skakania, w hydraulikę. Ale sam taki tuning tutaj jest taniutki. To jest ogólnie to samo, co pewnie w zwykłym Los Santos Customs. Większość, ale... Szparacza czy bierzemy, czy nie? Nie, no raczej nie. Ale możemy zasłonić ten chlapacz. Teraz tak, maska. No nie, nie chcę tego. Klaksony nie bierzemy. Hydraulika, no właśnie. 275 tysięcy. No ale bierzemy. Wnętrze. Raczej nic tutaj nie będę zmieniał. Nie ma znaczenia to dla mnie. Kompletnie. Światła także nie zmieniamy. Oznaczenie, to akurat jest ważna sprawa. Musimy dać, na przykład te białe pasy mogą być. Ale zobaczmy inne opcje. No, białe pasy tylko i wyłącznie. Klasyczne. I teraz jak dodamy tylko zielony kolorek. Tylko właśnie jaki ten zielony? Taki Grove Streetowy jest. O, to jest pytanie. Teraz muszę się pokazać z dobrej strony, że mam wiedzę. Taki? Jasna zieleń? Ej, w sumie? Może być. No? Pasuje mi. Ta zostawiamy. A kolor dodatkowy gdzie jest? Powiedz mi, gro. Siedzenia w środku. No to nie, no, to muszą być czarne raczej. Więc dajmy czerń. I jest fantastycznie. Wykończenie to jest tutaj środek, no to czarny jest git. Dach.
Trudna decyzja jest to przede mną. Tutaj zimny łokieć robi. Oddajmy zimny łokieć. Sprzedawać nie chcę, skrzynia biegów dajmy na maksa. Bagażnik. No też, tylko rzecz wizualna i nawet tego nie będę widział, więc po co mi to? Tuning bierzemy, jeżeli chodzi o turbo. Szyby no nie zmieniamy, bo... A, te z boku się zmieniają. No to nie chcę. Dobra, wyjeżdżamy i lecimy na... A nie! Ubranka jeszcze! W gotowych strojach raczej będzie trudno znaleźć coś odpowiedniego, więc musimy sami coś skonstruować. Więc tak. Raczej musimy wejść w jakieś bluzy. Od tego zaczniemy. Bluzy dresowe, tak? No nie bardzo. To mi nie pasuje. No to może... Designerskie koszulki? Właśnie, także koszule te mogą być takie duże. No, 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 no. Ale czy takie w ogóle stroje są dla kobiet? Z takimi dużymi, albo nawet dla facetów, czy są takie? No takie zielone niby, no ale to nie pasuje. W sumie? Ej, w sumie nawet jest git.
Okay.
Na razie dajmy. Ale może znajdę coś ciekawszego. O czymś takim myślałem, tylko właśnie w kolorze zielonym, nie? Ale zobaczcie, że tutaj nie ma w tych sportowych topach. Tylko są dwa u góry, a dalej nic nie ma. Co za bezsens. A nie, zaraz, są trzy. Jest szara, biała i czarna, ale nic więcej. Więc przechodzimy do spodni. Bojówki to chyba jest dobra opcja, tak mi się zdaje. No te zielone są takie, nie? Ale wydaje mi się, że da się dobrać jakieś lepiej pasujące. Może właśnie w drelichach. To jest opcja, dobra. No jest coś takiego niby, nie? Ale nie, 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 nie. Tutaj nic nie znajdę. To jeszcze właśnie jakieś spodnie takie dresowe.
Whatever it is.
Skórzane nie. Chcę spodnie do biegania. O, mogą być na przykład do biegania. Nope, jednak nie mogą być. Designerskie? Nie, to są spódnice. No jest kłopot, widzę. Czemu jest tak mało dołów? No shorty raczej nie. Bojówki? No są te zielone. Ale to jest za mało zielone. Ale kupię na razie.
Me.
O! O! To jest dobre. No, jedziemy w dżinsy. Jest git, to pasuje bardziej. I jeszcze zostały nam te, ale wydaje mi się, że tutaj muszą być czarne, no nie? One najbardziej pasują. I akurat te, które mam, są git, więc ja tutaj nic nie zmienię tak naprawdę. Nie ma co na siłę brać coś zielonego, bo buty to buty.
Shout if.
Buty najlepsze są czarne, bo pasują do wszystkiego. Albo białe też mogłyby być. A raczej takie bardziej gangsterskie byłyby czarne. No, więc ja chyba... O, no są niby zielone, mogę dać. Ale nie pasują one.
Jak już to takie bym dał. I tyle, kurde. Lecimy na finał. Ale przed finałem najpierw muszę zaparkować moją furę do mojego magicznego garażu, z którego będę w stanie tego lowridera wyciągnąć. Więc proszę, zapraszam do środka, zapraszam, zapraszam. O, z zimnym łokciem wjechała moja postać, fajnie. To patrzcie, jaką kolekcję mamy. Mamy opresorka na zadania specjalne. Mamy lowridera, mamy slam trucka i jest jeszcze tampa bojowa. Idealne pojazdy na wszystkie możliwe wyzwania. Jestem przygotowany. No chyba, że coś wymyślisz teraz, widzu, gdzie będę musiał wykorzystać coś innego. Miejmy nadzieję, że nie. No to lecimy z finałem. Oczywiście standardzik, zestaw wybieramy cwaniak. No bo co innego mógłbym wybrać? Ruszamy. Oczywiście tutaj musi wybrać dowolny pojazd, bo niestety z tego menu naszego Lowridera wybrać nie możemy. Ale jak najbardziej możemy potem nasz pojazd sobie pojechać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jestem na 99% pewny, że w tej misji możemy korzystać z własnych pojazdów wyjętych z garażu. Bo jak się nie mylę, są 4 zlecenia z warsztatu i właśnie w 4... Boże, jest 8.
All right, who's ready to go underground?
I w 4 można używać i w 4 nie można używać.
They claim Davey and nuclear bunker owned by some doomsday prepping billionaire CEO of a private military company, but don't nobody panic.
Jak się nie mylę.
We know the bunker ain't breasted, we know how to open the door, and we know who's stealing.
Dobrze, dobrze, nie gadaj, please. Santa. Zamknij mordę, za przeproszeniem.
Hard drives. We don't know who own them, but we do know we get paid for them.
Naprawdę, muszę znaleźć ten sposób, jak zamknąć jej mordę, bo nie wytrzymam.
Kay's client is a guy called Irish Schwarzenegger, and he this shit.
A zamierzam robić tego w najbliższym czasie dużo, tych zleceń z warsztatu. Jeżeli w każdym ona będzie mi gadać, to ja nie wytrzymam, naprawdę. A ja zapomniałem, że ja w trakcie drogi mam skakać. Czekajcie, to się robi tak, R1 i teraz tu o. W ten sposób. Tylko właśnie mogę obracać, ale żeby podskoczyć, to chyba muszę stać w miejscu. I zrobić tak i teraz tak. No. Nie no, jak podskoczyć? Czekajcie, tak? No ja nie mam pojęcia, jak się podskakuje. Nie no, nie. Klakson to nie bardzo. No mogę go obracać, nie? I coś tam powiedzmy, że minimalnie pewnie na milimetr podskakuje jakaś część pojazdu, ale to nie jest to. Ja bym chciał podskoczyć przodem na przykład. O! Coś było? No. O! Czekajcie, tak dam? I teraz tak. O, dobra, to ja muszę po prostu... Gwałtowne ruchy muszę robić. I w ten sposób jestem w stanie skakać. Dobra. Czyli muszę te ruchy na pełnej nawalać. A to się... Jezu, czajcie, że sam się bujam na fotelu? Od tego patrzenia samego? Tak samo jak ten. Jak gracie w jakiegoś FPS-a i gość do was strzela i wy sami się za osłonę obracacie, nie? W sensie uchylacie lekko.
Come on. Wow! To było potężne. Ale jeszcze bym chciał wiedzieć, jak ja to zrobiłem. To już w ogóle byłoby idealnie. To było niezłe combo. Takie minimalne podskoki z każdej strony.
All right, ain't let's go.
I ta hopka to była moja zasługa. Dobra. Wchodzimy. Lowriderem. Do środka. Będzie wjeżdżał? Będzie wjeżdżał. Witam serdecznie, kolegę sympatycznego, bez autoaima jestem.
Once you down there, you looking for the service section. That's where these drives gonna be plugged in.
Bo to jest pierwsza misja, w której nawalam do przeciwników innych niż policja i dostaję expa. To jest przyjemna sprawa, bo za każdego mam 50.
Sound like a party down there. Yo, y'all good?
Całkiem jest to przyjemna liczba.
As long as they still shooting, I know y'all ain't dead.
Tu gdzieś gościu jest. <gasps> Ta zniewaga krwi wymaga. To wybucha? Nope.
When you find them, you don't gotta be gentle with this shit, y'all. Just yank it out.
Oh, damn, that's cold, man.
Ej, patrzycie, nasza postać tak kurde takim pewnym ruchem te dyski wyjmuje.
So what's on these drives, babe?
Aha, dobra, jak widać mój aim nie jest na najwyższym poziomie.
And don't be saying you don't know.
Well, I don't know.
He didn't say nothing.
Who, Avi?
Nope, nikogo nie ma, ale tu jest.
Nah. He said the less we know about this possible fool, the
Czemu on... Aha!
I bet it's political.
Oni się między sobą napierdalają?
Once your ass is on them bunkers with secret files and shit, it's always political.
Aha. Aha.
political, criminal, it's the same shit.
Można i tak. I teraz.
I don't care if it's ass prints from the grassy knoll.
Jink. No.
Long as it's profitable.
Jink.
I don't give a fuck. How we doing?
A raczej jit. Jet. Tak samo, kiedyś grałem w... Znaczy dalej grałem w Fortnite, ale było takie zdanie: jetnij przeciwnikiem. A ja mówię sobie, co? To znaczy jetnij przeciwnikiem. Nie wiedziałem, o co chodzi. Okazało się, że trzeba było rzucić, nie? Typiarzem. Weź pistolet. Jakiego skina mam? W ogóle to wszystkie bronie takiego skina mają takiego beżowego, powiedzmy. Że nie powiedzieć ujebanego w błocie.
Come on, let's go. This shit ain't rocket science.
Ale widzę, że wyciągamy dyski nie wiadomo skąd.
Maybe that's what's on them drives, babe.
Tu miejsca nie ma na dysk.
All right, well, if it ain't rocket science, it ain't rocket science, y'all.
A nie czepiajmy się, nie czepiajmy się. Gra indie.
Double time, let's go.
Nie można patrzeć takie szczegóły. Nara. Nara. Chyba tutaj jeszcze będę miał gościa. Albo i nie. Więc wyjmijmy to.
Hard drives, then drive hard, right?
I lećmy do naszego lowridera.
Oh, babe, now we on some poetic shit?
No, dawaj!
<laughs> You're killing me.
Soon as you got them all, get the hell out of that death trap.
No, w idealnej linii byłem, nie?
Yo.
Właśnie się gra na padzie, szczególnie jeżeli ma się małe umiejętności, a nawet jeżeli ma się duże umiejętności, to wydaje mi się, że właśnie celowanie z wspomaganiem samego siebie za pomocą także poruszania naszej postaci, to jest klucz do sukcesu. Że celujemy jedno gałko, a także drugą, nie? Jeśli na przykład tutaj celujemy, a drugą sobie pomagamy po prostu chodząc i jesteśmy w stanie lepsze efekty osiągać.
Alright now, Avi is at a secure location. Seth just sent it to you. That shit over there and let him do his thing.
Tak mi się zdaje przynajmniej. A widzisz, Schwarzenegger, trzymaj się! Jadę po ciebie. Uratuję cię. Tak mam nadzieję. Bez autoaima będzie to lekko utrudnione. Nawet na próg nie mogę wjechać.
Back door, okay?
Aha, patrzcie. Aha! Jednak nie uratuję. Jakim prawem? Jakim prawem? On w sekundę zginął. Nawet jego pasek HP się nie pojawił, mi się wydaje. No nie gadajcie, naprawdę? To ja kurwa byłem na miejscu. Teraz mam jeszcze jechać znowu. Aha! Jeszcze samochód mi zabrali. A ty gro. Avi, witam cię serdecznie. Nie giń mi tutaj. Musiałem do ciebie przyjechać moim czerwonym samochodem. Nie zielonym, wybacz.
Plug him in, plug him in! Let's get this thing done.
Plug him in, plug him in.
Insert the drive.
I te dyski faktycznie widać, nie?
Before the upload is
Ale tak fizycznie... Czy nie?
I'm not being paranoid.
Nie, nie widać ich.
They're gonna try and kill me. And get ready.
Puste sloty są. Aha. No to Avi żeś odwalił teraz.
Don't forget you got a lot of backup.
Więc tak, trzeba na bieżąco ich rozwalać.
Heavy weapons, let's go!
Bez... Naprawdę?
Damn, y'all ready for a goddamn army?
Dobra, mam pomysła. Abitego.
Yo, my man is a wreck. If he gets shot, it's mine.
Zrobiłem sobie przygotowanie i przywiozłem różne tutaj syfy do obrony.
Safe.
I teraz zamierzam z nich skorzystać. Ale najpierw obronię Schwarzeneggera, żeby do niego nie przybył ten gościu. Bo widzę, że tutaj bardzo chce. Ty też? Aha, to jest mój. A ja mam sojuszników. Zabieraj to. Także zabieraj. Dobra, tego możemy rozjechać raczej. Dziękuję bardzo. Aha, i się zaklinowałem. Nie taki był plan. Teraz tak, to tutaj.
I don't hear shooting, but that don't mean you in the clear.
Teraz to tu. Wskakujemy na górę. Już mam wszystko rozplanowane. Tylko tego Awiego proszę tam mnie nie zabijać. A widzę, że gościu tam chce iść.
Yo, it ain't over till this skinny ass hacker motherfucker safe.
Proszę go zostawić w spokoju, Awiego. On ci nic złego nie zrobił. Wstań. I walcz dalej. Dzięki. Czy ja przestałem dostawać expa za przeciwników? Mam nadzieję, że nie. 50 expa chcę z nich. Jest dalej. Dziękuję bardzo. Tu jest gościu.
Nara. Do Aviego, tam nikt nie wchodzi na razie, ale tu jest Helka. No, nie ma pilota, nie ma problemu. Nie! Poszli do Aviego. Zostaw Aviego. W spokoju.
Didn't die on that godforsaken little.
Co jest z tym Avi? Ej, on rozjebał typa?
You're gonna be on your boat deep sea.
Nie, on tu dalej jest! Ja pierdzielę, Avi. Kolego sympatyczny. Współpracuj.
This
A tu jest kolejna. Masz w czambo.
is about
Trafiłem? Aha. Masz w czambo.
What the hell is your boy doing down there?
Dziękuję bardzo.
When he gonna be finished?
Shit, don't ask me.
No bez tego autoaima jest no nieco trudniej.
All I know is he on some next level shit. He gotta be done soon.
To tak, rzucimy ci granata. Nawet dwa, dobra. Teraz co się stanie, jeżeli bym... Nie, nie mogę sfailować tutaj, okej, nieważne. Bo się zastanawiałem, jak pojazd osobisty został rozwalony, to jaki pojazd by mi gra podstawiła po failu? Ale nie, po failu tak się jakbym zarespił się tutaj. A tu już pojazdu nie potrzebuję. I najgorsze jest to, że ja nie zebrałem chyba wszystkich broni stamtąd. A nie, dobra, jest minigun. No to nara.
Hey, stay sharp.
Jest po was.
It ain't done till it's done.
Jest tampa, ale to nie jest problem. Kierowca. W ogóle jak kierowca jest zabity, to pojazd wybucha. To jest dziwne.
Oh no. They gotta be
O, jest! Maksymalne zdrowie na maksa?
crazy.
Fantastycznie! W końcu! Po tylu latach. Mam max HP. No nie, to jest jakiś kurwa żart? Nie, zostaw Aviego, zostaw Aviego. Zostaw Aviego! No. Ua, stresik. Pokaż się. Nie, Aviego! Poszedł do Aviego. Jest tu Aviego, gościu. Zostaw Aviego! Skurwysynu! Ja pierdolę. I znowu od początku.
Plug 'em in. Let's get this
Jezu. Zróbmy cięcie, okej?
Hey, stay sharp.
Ej.
It ain't done till it's done.
Czy jestem w stanie? Ej. Tak! Dobra. Jestem genialny. Przypadkiem co tu wyszło, ale... Nie odbierajcie mi tego, że jestem genialny. Czemu ten pojazd jedzie?
Man, we gotta be near the end of these fools.
Stój w miejscu.
How many more
On jedzie dlatego, że... A nie, dobra, dlatego, że trzymam gaz. Dobra.
Kate, I don't know. They got
To ma sens. <laughs> Myślałem, że on jedzie od tego, że wiecie, że minigun taki ma potężną moc, że aż nasz pojazd odrzuca. Ale nie, po prostu trzymałem gaz.
Aha. Dobra, jednak to nie jest takie genialne, jak myślałem. Ale wstawaj, wstawaj, walcz. Proszę, do Aviego biegnij od razu. Przesłanie plików zakończone, fantastycznie, ale jeżeli Avi zginie, to nic mi to nie da. Avi musi żyć. Dobra, nara, nara. Przekąski, przekąski, przekąski. I pancerze, 8 rzeczy naraz.
Every motherfucker in a 10-mile radius.
Avi jest bezpieczny.
Gotta be done.
Nikogo u niego nie ma, ale sprawdźmy na 100%. Dziękuję bardzo. Avi robi swoje animation. Dobra, koniec. Koniec, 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 koniec. Avi, witam cię serdecznie.
We done. Let's get paid.
W końcu się udało. Widzimy się ponownie.
Terrifying.
Wiecie, ile czasu mi to zajęło?
We just world a little bit.
34 minuty. 34 minuty robię ten finał.
Sure.
A to jest robota na 15 minut max. Oj, oj.
Thank you very much. It's been real. Then, you don't know me. I was never here. Goodbye.
Nara, Avi. Schwarzenegger. 306 tysięcy. Czy było warto? Tak! Wpiszmy ten wyśmienity wynik do naszej tabelki. Przesuwamy oczywiście ten arkusz lekko w prawo, żeby zobaczyć kolumnę zlecenie dane. I tutaj wpisujemy oczywiście nasz dzisiejszy wynik, czyli 306 tysięcy. I teraz jak zlecimy sobie w dół, damy podsumowanie i wychodzi na to, że dzień 85 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 51 202 638 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.